Cześć wszystkim, wszystkie sieci. Tym razem padło na Pennego. Co nam pojawił się Aldik. No to mamy warzywa, owoce na dzień dobry. Ogólnie spostrzeżenie mamy takie, że warzywa, owoce są droższe jak w Polsce. Bardzo drogie jest mięso. No. Cześć wszystkim. Postanowiliśmy zrobić dzisiaj ostatnie zakupy przed wyjazdem do domu. Udaliśmy się do kolejnego marketu. Staramy się odwiedzić po kolei wszystkie marki, wszystkie sieci. Tym razem padło na Pennego. Byliśmy wczoraj w Coopie, wcześniej w Aldiku, byliśmy też w Lidlu, także mamy już pewne spostrzeżenia. No tu jeszcze nie byliśmy, no ale trzeba spróbować, żebyśmy mieli pełny przegląd. Byliśmy też jeszcze w Famila Store, także postanowiliśmy sprawdzić, jakie są ceny. Pokażemy Wam trochę takich produktów często kupowanych, przynajmniej przez nas. Będziecie mieli porównanie, wiem, że sami jak przed przyjazdem zastanawialiśmy się, no jak to będzie właśnie wyglądało cenowo i jakie będą te produkty jakości. Już coś więcej wiemy, także reszta w środeczku. Do zobaczenia. No to mamy warzywa, owoce na dzień dobry. To taki układ praktycznie w każdym markecie. Dobra, teraz tak. 2,29, cytrynki, pomarańcze 2 euro, gruszki 3 euro. Dla przykładu jabłuszka 3,5. Oczywiście za kilogram wszystko. Te na dole przynajmniej, tutaj są jakieś w opakowaniach. To tak jak widać. Później co tu mamy jeszcze? Limonki euro 79. Awokado w promocji 1,5 euro. Kokos euro 29 i po 2 euro za banany. Teraz tutaj widać, są większe ceny, będzie łatwiej nam. Sobie zobaczcie. Ogólnie spostrzeżenie mamy takie, że warzywa, owoce są droższe jak w Polsce. Ogólnie rzecz biorąc, jakieś może poszczególne nie, ale w większości tak. Dobra, ziemniaki to mamy wszystko na czerwono, czyli w teorii w promocji.
La frutta e verdura di Penny.
I bardzo drogie jest mięso. No wczoraj chciało nam się takiego bardziej klasyka naszego, czyli kotleciki z indyka. No to indyk kosztował w promocji jakiejś tam 35% w Coopie 10 euro za kilogram.
A normalnie jest jeszcze drożej. Takie tam inne jakieś regionalne były, bo to była marki Kopa, a oryginalne ich były po 16 euro za kilogram. A takie przetworzone już, wędzone w jakichś takich kawałkach, nie to takie pocięte w plasterki, tylko w takich kawałkach, no to było wszystko 20 euro wzwyż. Mam nadzieję, że dobrze widać. Dynie 3 euro. Nie wiem, co by tutaj... No to tak jak widać. O, euro 19. To są tanie akurat pomidorki, bo nawet gdzieś widziałem po 3 euro taką paczkę. Tak to wygląda. Wiem, że czasami może być za wolno, czasami za szybko, bo z perspektywy później telewizora to się wydaje, albo czegoś, co was zainteresuje, może być, że za szybko ruszam kamerą, albo za wolno, jak się komuś nudzi, bo akurat jakiegoś danego produktu nie lubi. No ale musimy jakoś tak to wypośrodkować. Pieczarki, łopa, 2,5 euro. Nie wiem, co by tu jeszcze wam złapać. Łosoś w promocji 4,29. Tortellini 2,29. Ok, kochani, wlatujemy teraz w takie dojrzewające tematy, wiecie, o co chodzi. Jak ktoś jest miłośnikiem, to wiadomo. 3,13, 3,19, po 3 za coś takiego. Nie wiem, gdzieś takie szynki były teraz w promocji, oto boczek w sensie. Boczek 10 euro za kilogram. To nawet dobra cena. Ostatnio właśnie go widziałem, to był po 20 euro w kopie. Ale no to może wiecie to jak to jest z tymi marketami. U jednych to kosztuje prosciutto crudo 9 euro taka szyneczka. Ta jest ładniejsza. Coś takiego. A teraz tutaj z tych paczkowanych, słuchajcie, takie miksy. No to akurat jest szynka z obrzeżem takim fajnym, ciekawym za 3. Mam nadzieję, że sobie odczytacie, zobaczycie. Staram się powoli. No ogólnie jak jesteśmy na wyjazdach, to sobie bierzemy taki miks. Zawsze tam na 2 dni na śniadanko mamy. No i tak to mniej więcej wygląda. Salami droga jest, też była po 20 euro. Tu jest za 16, coś takiego.
Jadłem sobie ją, znaczy nie tą konkretnie, nie tej firmy, tylko taki mały, taki mniejszy kawałek, bo to miało być właśnie na przyjazd, no to weszło jak byk, 2 dni i zniknęła. <laughs> A to są chyba pancetta. Pancetta, to nie, ja szukam guanciale. Kasia, a brałaś guanciale? No ja, kochani, będąc w Polsce, znalazłem. Szukałem guanciale i było w Kauflandzie, ale nigdy go nie było, znaczy w sensie na stronie internetowej widniał tutaj, ale niestety jak się jechało, to nie było. Pani mówiła, że jest 2 razy w roku, tylko jakieś tam dziwne historie. Generalnie mam. Ja to sobie posmakowałem dopiero pierwszy raz włoskie guanciale tutaj, do carbonary. I powiem wam, że zawsze, no wiadomo, używałem boczku w Polsce i nawet myślałem, że w sumie to jest lepiej, bo to jest, no wiadomo, no boczuś, <laughs> a to jest to więcej tłustego i takim wydawało mi się, że to jest gorszej jakości samo guanciale. Natomiast okazało się, jak tu posmakowałem, że po prostu zakochałem się w tym i do carbonary pasuje po prostu idealnie. Więc biorę sobie parę paczek, jedno sobie zamrożę, jedno zostawię, resztę zamrożę, bo w Polsce tego nie dostanę, a na 2 miesiące to sobie ze 2-3 paczuszki. I generalnie na czteroosobową rodzinę te 100 gram, co jest tutaj w tej paczce, co wam przed chwilką pokazywałem, to wystarczy i to jest idealne. Nie trzeba tego wcale jakoś bardzo dużo. Właśnie te 100 gram jest odpowiednie dla 4 osób. Dobra, mamy serki. Jak widać, 10 euro. Formaggio duro. Później mamy, które to pecorino romano jeszcze szukam. Właśnie też do carbonary. Grana Padano. Raz nie miałem, nie mogłem dostać no, w Jurkach, bo nie wzięliśmy ze sobą tarki. I kupiłem właśnie grana Padano do carbonary. No to akurat dzieciom lepiej smakowało z tym serem, no ja natomiast pecorino romano jest bardziej, o, to. Już mam spakowane w wózeczku. 4,70, tak, 18,76 za kilogram. O, grana Padano w Jurkach to takie miałem. Właśnie do tej carbonary i no, dzieciom to po prostu podeszło tak, że masakra, no ja, było pyszne, natomiast ja wolę jednak z klasykiem <laughs> włoskim. Także parę dni temu robiłem carbonarę ala carbonarę. <laughs> Natomiast teraz już wejdzie tak, jak powinno być. Mięsiwko. Mięsiwko. No dobra, mamy surowe. To mamy tak. Za pół kilograma 4 euro. 7,36. To dobra cena.
O, tu mamy drób. 700 gram, 750 gram, 8,60. No to czyli też tak około 10 euro wychodzi. Aha, no jest, 11,50. No to ja właśnie wczoraj płaciliśmy 10, no i to było, a i to też jest minus 30. No to tak to wygląda. A no, normalnie też widziałem po 15 euro i to w kilku sklepach. Schab jest chyba trochę tańszy teraz z tego, co tu widzę. Nie, 11 euro to mniej więcej to samo. Fu, nie schab. Koreczki na grilla 11 euro. Więc ogólnie mięsiwko jest droższe jak u nas. Pieczywo jest bardzo dobre. Jak mi na przykład niemieckie nie podchodzi za bardzo. <laughs> Delikatnie mówiąc, no to te tutaj jak najbardziej. Dobra, mamy napoje. Pieczywo jest na wagę. Zaraz może coś weźmiemy, to wam pokażę. Fanta, cola, 2 euro, mam nadzieję, że to widać. Tutaj mamy coś, punto 2,19. No tak to wygląda. Nie ma kaucji za butelki. Euro 59, Sprite 1,5 litra. Te małe 40 centów. Woda 38. Wszędzie w lokalach jest po euro, w sensie takich tych przechodni, gdzie się przechodzisz, wiesz, gdzieś na jakichś tam tych straganikach. Praktycznie wszędzie sztywno cena jest za euro. Nie widziałem ani taniej, ani drożej. Herbatki euro 95. Czasami te herbatki kupowaliśmy te ostatnio za 6 euro, były po euro za buteleczkę. Teraz mamy taką akcję na kawę. 15,75 za 3 kilo. Lekko ponad 5 euro za kilogram. Nie mieliśmy, spróbujemy. Tutaj jest za 7,5. Ta tańsza, no i ta lepsza za 8,5 euro. No tak jak pamiętam, jak przyjechaliśmy, byliśmy w Aldiku i patrzyłem na oliwy z oliwek, no to było tak, że było po euro drożej. Ta była za 9,5 euro, ta była za 8,5 euro, identyczna.
No właśnie, jeszcze oliwa z oliwek. Pfu. Jezu. Oliwa, po prostu oliwa. Oliwki. Tylko nie mogę ceny znaleźć. Ok, już znalazłem. Euro 39 taki słoik. Ja go biorę. Zauważyłem, że tutaj do kiełbas, w ogóle do wędliny, oni dają z automatu, serów z automatu, dają bardzo często oliwę z oliwek i to fajnie smakuje. Także my się troszeczkę przyzwyczailiśmy przez te 10 dni do takiego stylu, więc z chęcią taki słoiczek sobie w Polsce dla przypomnienia smaku powtórzę. Ok, kochani, teraz coś, co każdy makaroniarz uwielbia. <laughs> Czyli makarony. Bardzo ważny dodatek, czy właściwie podstawa wyjściowa do wielu fajnych rzeczy. I teraz tak, zwykle się dzieli na trzy kategorie: tanie, średnie i te regionalne, powiedzmy najdroższe, w teorii najlepsze. My pierwszego dnia kupiliśmy makaron z każdej półki po dwa rodzaje. No, w celach eksperymentalnych, no i wyszło nam tak jak po cenie, czyli ten najtańszy był najgorszy, na przykład przy carbonarze, przy mieszaniu, mimo że był al dente, według czasu włoskiego gotowany, czy w sensie, bo wiecie, o co chodzi. Gotując makaron w Polsce trzeba te 2 minuty odjąć mu, żeby on był al dente i można było kontynuować gotowanie na patelni. Taki finish. Natomiast włoski makaron ma czas zapisany taki, że on wychodzi al dente i wtedy się powinno go mieszać i on powinien wyjść, sorry, że tak się kręcę, ale <laughs> jak jest rozmowa o jedzeniu, to się zaraz ekscytuję. <laughs> Kochani, i tutaj nawet ten najtańszy makaron nie zachowywał się jak te jedne z lepszych w Polsce, w sensie mieszania, ale i troszeczkę stracił, znaczy się w sensie pokruszył się, no i już to nie było to. No te dwa były sporo lepsze, no i ten regionalny był najlepszy. Tutaj takiego nie widzę, to są te najtańsze, to widzę, że to są po cenach przynajmniej, no to są te najtańsze, stąd jeszcze nie braliśmy, nie próbowaliśmy, więc żeby nie wkurzać się w domu w Polsce, mamy kilometr dalej Aldika, a to w pierwszym właśnie w Aldiku są te regionalne makarony, to wam pokażę później, no to pojedziemy po prostu tam i kupimy sobie makaron. Przy okazji też ragu, Bo no tutaj na przykład jest ragu tej samej firmy co w Aldiku i to kosztują 2,89, a tam są po euro 99 bez promocji, a teraz są chyba nawet za euro 19, więc pastę kupiliśmy, taką zgrzewkę. Ja ogólnie nie jestem zwolennikiem takich puszkowanych rzeczy, ale tutaj na kempingu, wiecie, czas się liczy i często gęsto robimy na szybko i ten. Natomiast spaghetti wychodzi po prostu z tym ragu, z tym serem, z tym makaronem, to jest jak z najlepszej restauracji, więc po prostu bierzemy sobie trochę tego na zapas i będziemy się bawić w Polsce na powtórki z tych smaków, które tutaj zastaliśmy. To mnie poszło. O, kładziecie na wagę, ważymy. Każdy ma numer 22. Wpisujecie ilość sztuk, zatwierdzacie, wychodzi i to jest wsio. Macie wagę, a ilość sztuk trzeba podać, trzeba o tym pamiętać. I albo z ikonek małych sobie dajecie, albo po prostu tutaj macie numer każdego 22. No i okej, to my lecimy jeszcze do Aldiego, bo jednak tutaj parę rzeczy nam nie przypasowało w Pennym. Tak jak mówiłem wam, zwiedzamy markety tutaj sieciówki, żeby ocenić, zobaczyć sobie co i jak, ale ten wypada chyba najsłabiej z tych wszystkich, więc niestety musimy iść jeszcze do jednego sklepu, dokończyć zakupy. No troszkę się pomyliłem, nie kilometr, a 2 kilometry, także żegnamy się z Pennym i lecimy do Aldiego. Zobaczymy, co tam będzie. Przy okazji sobie porównamy tak na świeże ceny, bo to jednak jak mijają dni, to człowiek też to się zaciera odrobinkę. Także
Skręć w lewo. Następnie
euro 2 albo 50 cent. <laughs> I oczom nam ujawnił się Aldik. <clears throat> Zaraz zobaczymy co i jak. Tu będzie też, będą warzywa na dzień dobry. Ale to taki układ jest wszędzie. Tak się już przyjęło. Ostatnio braliśmy ten olej w sumie pierwszego dnia. Jest ok, całkiem. Nie pamiętam ceny. 9 euro. Za 3 litry i 4 prawie za te <coughs> litrowe. No to dla porównania wrzuteczka z warzywami.
No, tak jak wam mówiłem wtedy, właśnie tam, tu są po 3 euro pomidorki, po 2, to większe, 2 znowu, te 3,5, chyba w tym było, w Pennym było tak samo, te przynajmniej, te jedne. Te ziemniaki beznadziejne, tym braliśmy też pierwszego dnia. Na zewnątrz były się rozgotowywała, a wewnątrz były jeszcze surowe. Dziwna jakaś odmiana, nie wiem do czego one są. No dobra, i teraz właśnie, to są te makarony, te regiony. I to są bardzo dobre produkty, bo one są, to jest mięso też są tej firmy, są pyszne. No ale są odrobinę droższe, tam 20 centów na paczce. Ale warto, bo jak żeśmy robili próbę, one pochodzą z regionu Rzymu, czy skąd to jest? No, to rzymski region.
Te akurat tak.
Te były też w Pennym, ale no to były średnie, ale no te są po prostu najlepsze. No. Jedziemy do... No to jesteśmy... Te sosy braliśmy za pierwszym razem. Są świetne. Zero przypraw. Po prostu to i nic więcej. Nie trzeba solić, pieprzyć. Tylko posolić makaron i jest wsio. Zresztą widzicie ragu. Jest też właśnie i tu to braliśmy, jest pyszne. I słuchajcie, tu 2,19, tam było 2,99. Ja myślałem, że tu było euro 99, no ale to już nieważne, tam 80 centów, no zawsze coś. Przynajmniej bierzemy tego trochę, bo jak ja wam mówiłem, ja jestem zwolennikiem, my na przykład sobie robimy sosy w Thermomixie do spaghetti, ale no już po prostu znudziło nam się po 2 latach i jak ten smak tutaj wszedł, to po prostu było idealnie. Sosik jeden taki, do tego ragu, na jedną porcję na 4 osoby i jest po prostu... Ja uwielbiam od podstaw gotować, ale tutaj na kempingu no niestety raz nie ma takiej możliwości, bo przygotowanie dobrego ragu, no to jest jednak parę godzin, trzeba poświęcić sporo czasu. Oczywiście nie kupujemy tam tych lasagne gotowych, bo to jest, no to nie, to już jest po prostu przekombinowane. Co my tu mamy?
Odżywki.
Szampon 2 euro. Co my tu jeszcze mamy? Farby do włosów, ja się na tym kompletnie nie znam. Palet chyba dobre. 3 euro.
Mhm.
Jakiś podstawowy to chyba jakiś najtańszy jest akurat, euro 29. Mydełko wpłynie.
Więc chemia jest ogólnie chyba, myślę, tak jak u nas. Jednej firmy kupiliśmy szampon do naczyń, no to szampon, płyn do naczyń, no był beznadziejny akurat, ale to w sumie chyba tylko na jeden taki produkt trafiliśmy. A tak jak tam dziewczyny kupowały, czy jakieś tam tabletki do pralki, wszystko było super. Pasta do zębów tak samo, ok. 3,79 Colgate. Może jesteście z moimi dziećmi. 7 euro pieluszki. Za 6 są jakieś mniejsze paczki.